Siemano. Musiałem sprawdzić, czy... Nie. Słuchajcie, ale już jestem zły z rana. Zobaczcie, co mój syn zrobił. Zostawił na całą noc rower. Jeden mu ukradli, drugi mu ukradli. O, dzień dobry. Włączyła się, to dobrze. Zmieniłem baterię, słuchajcie. Odkładam telefon, odkładam śrubokręty, wychodzę z domu. Trochę z opóźnieniem. Znaczy dobrze wychodziłem, ale jest, znaczy w sumie to jeszcze nie jest źle, jest za osiem ósma. Także dobry czas. Dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Pogadamy? Pogadamy. Dobra. Dzień dobry jeszcze raz, słuchajcie. Środa. Zaczynamy montować kuchnię. Po przygodach, po, po spotkaniach z tymi panami w garniturach. Przyjechali, żeby powiedzieć, że kuchnia dalej jest okej. <laughs> Choć jest pouszkadzana. Klient, no wiecie, jest w takiej desperacji, że, że, no, że długo czekał, żeby mieć kuchnię, ale już zaczyna wchodzić na takie kompromisy, że to no, koniec, koniec końców to są jakieś jaja, nie? Tyle wam powiem. Mamy dwie brakujące szafki, trzy szafki mamy uszkodzone, na pewno dwie. Ale już mówię trzy, bo pewnie zaraz znajdziemy coś dzisiaj, jak rozpakujemy do końca. To jest jakiś koszmar. Więc przyjechała ekipa wczoraj, powiedziała, że te skracze to no problem, bo to się da zapastować. <laughs> Co niektóre rzeczy da się wymienić. No oczywiście, że się da wymienić, tylko nie po montażu, słuchajcie, bo jeżeli cały boks jest uszkodzony gdzieś tam na rogach, no to jak oni to chcą wymienić, jak to będzie wszystko do kupy poskręcane. Więc ogólnie, no słabo to wygląda, nie? Ja mówię, to co ja mam tu skręcać, kiedy templam przyjedzie i tak dalej. No tą część możesz, a ja mówię i co, i zostawię <laughs> resztę niedokończoną? Jak ty sobie to wyobrażasz? Jak oni to tą, tą templę zrobią temu klientowi? Na oko? <laughs> Welcome in England, słuchajcie, nie? To jest po prostu koszmar, co tu się dzieje. Zobaczcie wczorajszy odcinek, dzisiaj też pewnie część pokażę, ale nie wiem, na czym to stanie tak naprawdę, czy ja w ogóle będę montował kuchnię dzisiaj z drugiej strony, bo jeżeli te szafki są uszkodzone, ten klient jest w takiej desperacji, że no, to zróbmy, to zróbmy. On, on jakby nie ma wyobraźni też do końca, on myśli, że oni przyjadą i mu to wymienią bez jakiegoś większego problemu.
No i no może i wymienią, no będą musieli wszystko odkręcać, tylko co? Ja nie będę mógł wykończyć tej, tej, tych szafek do końca, czyli posilować do końca, czy cokolwiek, nic nie będę mógł zrobić, nie? Bo jeżeli ekipa ma tam wpaść za tydzień, za dwa, żeby wymienić szafkę, no to wiecie, wyjdzie słabo, nie? Przyjechały wszystkie porysowane, wszystkie, co do jednej, słuchajcie. Każdą, którą oni składali, przyjechała porysowana. Każda. Każda jedna. Nie wiem, jak to nawet już skomentować. Zobaczymy. Pojadę tam dzisiaj, zobaczę też, jak klient jest dzisiaj nastawiony na to wszystko. Czy ktoś się do niego fizycznie odezwał w tej sprawie. I co im, co mu powiedział, więc będzie mnie update'ował. On też mi podziękował ogólnie wczoraj za to, że ja w ogóle stoję po jego stronie. Że, że walczę o jego prawa. Czyli dobrze. Trochę, nie wiem. Bo też nie chciałem ost- ostatecznie zostawić klienta. W ogóle to nie jest mój charakter, żeby tak stanąć z boku i powiedzieć, a niech klient z tym dealuje. Bo ja mam to zamontować, wiecie, gdybym oni to montowali, no to może bym tak powiedział, że sobie gdzieś w głowie, że mnie to nie interesuje, to jest ich sprawa, nie? Ale to, że ja tą y, instalację mam zrobić sam, no to już y, trochę przesada, żebym zaakceptował to, co, to, co dowieźli, nie? Bo później będzie na mnie, że ja podczas montażu to uszkodziłem. Więc y, no niestety trzeba się bronić w tym wypadku i mówić, y, jak jest. <clears throat> Poza tym kibelek mamy, działa, zlew mamy, podłą- nie podłączony, bo tam jeszcze tylko rura została do podłączenia. Podłoga zrobiona, pomalowane, no i ta instalacja mnie trzyma tak naprawdę, żeby, żeby można było pokończyć malowanie do końca, no to muszę zrobić instalację kuchni. Arek na tym mieszkaniu rozebrał to, co mógł rozebrać wczoraj. Dzisiaj rozbierze tylko tam kilka szafek ostatnich. Zajmie się tą ścianką u góry, o której też e, mówiłem wczoraj. Zobaczcie, nie wiem, co tam jej dolega, czy tam po prostu brakuje drewna w środku, czy ktoś po prostu, nie wiem, co tam się wydarzyło, dlaczego ta ściana się tak buja, jest nieskręcona, czy, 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 czy jak. Otworzymy ją środkiem i spróbujemy ją jakoś wzmocnić, bo nie zamierzam robić całej ściany od nowa. I tyle. I lecimy z tym malowaniem. Podłoga jest na miejscu, kuchnię będę musiał dowieźć z Selco, więc jest ogólnie plan, słuchajcie. Jest ogólnie plan. Nie mogę otworzyć tylnych drzwi, bo się coś tam stało z zamkiem, więc mam przygodę teraz. E, najwyżej wezmę wana i, bo i rozpakujemy i bo bocznymi drzwiami zapakujemy wszystko. Albo wezmę wana od Stacha i pojadę Stacha vanem po, po te szafki. Zobaczymy. Wszystko, wszystko się okaże w ciągu dnia, słuchajcie. Pogoda jest jaka jest. A, i jeszcze jest taka jedna nowinka. Mam drona, słuchajcie, z powrotem w posiadaniu, takiego samego jak miałem. Udało mi się znaleźć super deala. Byłem godzinę drogi stąd e, wczoraj odebrać od człowieka. Więc mam teraz e, dwa razy więcej baterii, bo dostałem też trzy baterie tutaj. Trzy baterie mam ze swojego drona.
I jakieś tam części, wiecie, skrzydełka, to, tamto, torbę dostałem nową, także jestem wypasiony, słuchajcie. Znowu dzisiaj latamy, także ja pokażę wam, jak wygląda w ogóle okolica i jak wygląda nasza przybudówka z lotu ptaka. Zobaczymy się za chwilę, miłego dnia wam wszystkim życzę. Ciao, cześć. Pokażę wam, jak wygląda wszystko w środku. Jestem trochę poirytowany, nie będę tego ukrywał, bo wiecie, ten projekt ciągnie się z jakimiś, ciągle jakimiś atrak- atrakcjami. I robimy wszystko, żeby tu naprawdę spinać, spinać się i, i żeby ten projekt szedł do przodu. I nagle na koniec przyjeżdża firma, która dostarcza nam rozpieprzone szafki. I ja nie wiem, co ja mam z tym zrobić. Wiecie, on powie, no skontaktujemy się, zadzwonimy, z Irlandii przywiozą, ale kiedy? I co ja tutaj na tym projekcie nie, nie mam co robić, słuchajcie. Oznacza to, że ktoś mi robi super opóźnienia. A kto za to zapłaci? Co ja mam tutaj stać i czekać, aż pan Janek przyniesie mi coś z Irlandii? Nie wiem. Na razie zmontuję tutaj nóżki, <clears throat> złożymy tą dużą szafę i to będzie chyba koniec montażu kuchni, słuchajcie. Na tą chwilę. Założę grzejniki jeszcze. Let's go. Lecę tam na ten, na, na tą drugą chatę. Nie lubię takich sytuacji, bo wiecie, naprawdę, pogoda nam przeszkadzała. Kurde, inżynierowie różnej masy nam przeszkadzali. Te zmiany w projekcie tutaj robiły swoją robotę i pokonywałem wszystkie, wszystkie problemy, nie? A teraz na koniec jeszcze muszę, kurde, pokonać gościa z kuchnią. Jak mogli nie przywieźć wszystkiego, mówisz? Najlepsze jest to, że on od samego początku wiedział, że już jednej szafki i tak brakuje. Ale nie powiedział tego we wtorek. Dopóki jak my z Adrianem zaczęliśmy sprawdzać i to złamane, tamto nie, tego nie ma i klient dzwoni i mówi, że tej szafki nie ma. A on mówi, a tej osiemset, tak, tak, I'm aware of this. A ja mówię, jaki osiemset do, do tego klienta? I mówię, patrz na plan, ty, wait a second, tam jeszcze jest szafka u góry. To on, on nie wiedział, że jej nie ma, ale nie poinformował nikogo, a my mamy z inną szafką problem. No dom wariatów.
Ło do chuja.
I wiesz, najlepsze jest to, że ja naprawdę nie wiem, ja powinienem zatrzymać ten projekt, powiedzieć, słuchaj kolego, dopóki nie będę miał tej kuchni, nie dotykam niczego, więc idziemy na tą chatę, robimy co tam możemy zrobić, a tutaj olewamy ten projekt w tym momencie, dopóki on nie dostarczy kuchni.
No tak. Ja.
Bo inaczej każdy dzień będę cię musiał liczyć za, no pieniądze, nie?
No tak, no kurwa, no.
No kto za to zapłaci? Co ja mam tutaj robić? Ja w poniedziałek muszę być gdzieś indziej. Jest dzisiaj środa, a kolej z kuchnią mi, kurde, o, strzela w kolana, nie?
Ja jebie.
Dobra, słuchajcie, jesteśmy tutaj i tu chyba się przeniesiemy ogólnie za chwilę, bo jeżeli tam nie wymyślę jakiegoś lepszego planu, to będzie nerwowo. Muszę przywieźć kuchnię z celką, to zostanie tylko do wyniesienia, już wszystko jest gotowe. Podłoga zostaje, wszystko inne zostaje. Mówię, to ma być szybka, tania praca, więc tak będzie. Ja nie, nie zauważyłem wcześniej, że w ogóle grzejniki, które tu są, to już ktoś pomalował emulsją ogólnie na biało, nie? Jakiś, jakiś dobry malarz to był wcześniej. Zobaczcie. Jest, jest. Więc wszystko idzie na biało. Dzisiaj Arek zajmie się tam, jak tylko rozbierze te szafki na dole do końca, to ten. Zajmie się tą naszą ruchomą ścianą, bo nie rozumiem, co tu się wydarzyło. Ja już ją pokazywałem wczoraj. Zobaczcie, jak on się buja. No nic. Życie. Dobra. Idę. Wracam na, na, na ten. Na poligon. <laughs> Słuchajcie, nieporozumienie jest z tą kuchnią. Ja wręcz teraz nie, nie udaję przed wami. Powiedziałem klientowi, dzwoń do nich, niech oni to zabierają, bo to jest koszmar, nie? Tak się nie da po prostu. Słuchajcie, zobaczcie, następna szafka jest uszkodzona. Tutaj dołem. Jest uszkodzona, nie? To ile szafek już mamy? Cztery? Cztery uszkodzone szafki. Zobaczcie, jak wyglądają szafki w środku. To, nie, nie, przecież to, to powinni za darmo to dać. Chciałem się pochwalić, że grzejniki wiszą już na swoich miejscach. Jeden i drugi. Mało widać, no bo stoją te ohydne szafki, więc teraz jest cała akcja. Albo to oddadzą za pięć funtów, albo ich zabierają. My wybieramy się na wycieczkę do magneta z moim klientem i zobaczymy, co magnet jest w stanie nam zaoferować, słuchajcie. Wiecie, cały trik polega na tym, że oni tak, oni w tej, sam, tej samej cenie dawali te, te trimy, które tak teraz to modne jest, wiecie, o co chodzi? Że są bezklamkowe te drzwi, że wyglądają tak wyglądają. Ale czy to będzie modne za pięć lat? Nie wiem. Yy, tak, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Jedziemy zobaczyć coś innego, słuchajcie. Zobaczymy, może zmienimy kompletnie kolor. On czeka jeszcze na odpowiedź z ich strony, czy w ogóle chcą mu oddać pieniądze. No jest awantura, tyle wam powiem. Ja już też nie wytrzymałem tego psychicznie, bo jak Adrian otworzył następną szafkę, okazało się, że jest uszkodzona. No nie mogę tego zaakceptować, to jest jakiś koszmar. Słuchajcie, każda jedna, każda jedna, każda jedna jest porysowana, porysowana, nie? To one są brudne, porysowane. On przyniósł wczoraj wipesy. Jeżeli wiecie, co to są wipesy, takie ściereczki mokre w tej takiej torebce, we wiaderku. Mówi, zobacz, przetrzeć się nie widać.
No problem.
Przetrz, przetarł wczoraj właśnie, tak na próbę tutaj, nie? No nie widać części, nie widać.
Co ja mogę zrobić?
Uh, yeah, you, we do different colours.
That's nice. I, I like. I prefer that.
Yeah, we do. I'll show you the colours. We've got in black, gunmetal, brass, or stainless steel.
Stawiam tu kawę dla Arka. I słuchajcie.
Na te farby tam uważaj, żebyś bokiem nie wleciał.
Co?
Żebyś bokiem nie latał, bo farby wyleje.
A, dobra. Dobrze, że, dobrze, że mi powiedziałeś. Bo ja to ciągle bokiem latam. <laughs> Słuchajcie. Jest taka akcja, że byliśmy, nie, byliśmy w dwóch firmach poprosić o, o wycenę. O wycenę, ponieważ... No, coś tu piszczy. Ponieważ no nie da się, nie da się tego zaakceptować, słuchajcie. Moje stanowisko już jest jasne, jego też już jest jasne. Poprosił ich o zwrot pieniędzy, o to, żeby zabrali kuchnię i chcemy się po prostu grzecznie tutaj pożegnać. Wręcz chcieli zwalić na nas winę, że te szafki są porysowane, wyobraźcie sobie. I ten klient mówi, chyba nie chcesz mi powiedzieć, że to jest wina moich budowlańców, że ci szafki porysowali. Bo dochodziło do takiej prowokacji słownej. <laughs> Zostawię to bez komentarza, nie? Teraz czekamy, słuchajcie, za wyceną z Magneta i z Howdensa za podobną kuchnią. Podaliśmy im wymiary, zrobili sobie kopię planu. <clears throat> Powiedzieliśmy, jaka jest sytuacja i zobaczymy, kto da nam lepszą cenę i kto dostarczy nam coś, co będzie pasowało klientowi. Tak naprawdę na pewno nie dostaniemy tego jutro. Więc w tym tygodniu ogólnie tylko szybko to posprzątamy. Możliwe, że przemalujemy już wszystko na gotowo w tym momencie. Czyli nie będziemy kończyć malowania po instalacji kuchni, tylko teraz. I, no i zostawimy czyste, po prostu ładne pomieszczenie do momentu, aż przyjedzie kuchnia. Taki prawdopodobnie, taki, tak, tak, tak to się prawdopodobnie odbędzie. A teraz jedziemy tam i będę tam wszystkich przenosił dzisiaj już, abyśmy zajęli się tą robotą, którą faktycznie możemy wykonać. Tutaj toaleta jest podłączona, zlew podłączony fizycznie, no już więcej nie mogę zrobić. Kuchnię powinienem montować, nie ma kuchni, więc musimy sobie jakoś szybko przeorganizować dzień. Let's go. I tu wyżej pod, i tu wyżej, tak, i tu
Tu otwarte auto.
Ile?
wy...
dziesięć od góry?
dziesięć od winga zostaw.
Od góry, dobra.
Tak, żebyśmy mieli możliwość włożenia tam czegokolwiek. Słuchajcie, zobaczcie, jak wygląda ściana. Nie wiem, co to jest za płyta, to specjalna płyta była.
Może być.
To jest specjalna płyta.
A nie jest to klejone do płyty?
Te joisty są nieposkręcane, słuchajcie, w ogóle razem, zobaczcie. To jest raz. Dwa. Ten joist nie jest nawet przykręcony do płyty, wiesz. Tu nawet jakbyś skręcił tego joista z płytą, to on by już był sztywniejszy, nie?
Mhm.
Ale one po prostu fizycznie, zobaczcie, nie były poskręcane właśnie.
No nie, nie. Mówię ci, one były na gwoździe wbite.
Dobra, to co? Rozbieramy to szerzej, szerzej, dziesięć centymetrów nad skirtingiem.
Dobra. Mhm.
Gniazdko po prostu spadnie na razie i obstawimy je na nowo, nie?
Dobra.
A najwyżej odkręcisz.
Albo na razie po prostu jej opuść, nie?
Żeby nie... No, no, no.
I jak będziemy robić dzisiaj, to zaraz ja to przepnę.
Dobra.
Także tak to wygląda, słuchajcie, piękna ściana. A i to jest nieposkręcane, naprawdę, zobaczcie, patrz. Ta płyta z tyłu, jak to miało się nie ruszać? Gdyby ktoś to skręcił chociaż, ale nie skręcili tego. <laughs>
Szerzej warto zrobić.
Ty, jak, na, na jakiej zasadzie stała ta ściana w ogóle? Czekaj. Ktoś tak ją po prostu covingiem przyłapał, skirtingiem i uciekł. <laughs> Klient jeszcze o tym nie wie, ale cena kuchni, słuchajcie, bez tych profili, które tam miały być jako te elementy, które, wiecie, bezklamkowe miały być te drzwiczki, więc ten profil miałby tam siedzieć za tymi drzwiczkami. Cena wychodzi niecałe jedenaście tysięcy za tą całą kuchnię, bo to nie jest mała kuchnia. Za same szafki. Czyli cena ogólnie wygląda bardzo podobnie, bo tam oni doliczyli sobie do czternastu tysięcy z groszami prawie trzy i pół za blaty. Więc liczmy, że jedenaście tysięcy kosztowała tam kuchnia, tu kuchnia kosztuje też jedenaście, ale to jest ten system bezklamkowy, czyli zamiast profila jest ten taki, wiecie, te wcięcie w drzwiczkach. Jeżeli chodzi o ten system z tymi profilami, powiedziała, że to troszkę będzie więcej kosztowało, tam do dwóch tysięcy. I wszystko jest dostępne od ręki, za tydzień moglibyśmy mieć kuchnię. Znalazłem, zatelefonowałem do mojego kolegi, dał nam wstępnie wycenę za blaty i cena za blaty jest tysiąc mniej niż ci ludzie tam przewidywali na wydanie tych, na, na te blaty, które oni mieli dostarczyć przez jakąś inną firmę. Więc ogólnie mamy tysiąc gdzieś w zapleczu. Aby nie, nie zranić klienta, jeżeli chodzi o, wiecie, dodatkowe koszta związane z kuchnią, z tymi szafkami, to jakby cały czas jesteśmy w tej okolicy tych, tej oryginalnej ceny i robimy wszystko na ostatnią chwilę, chciałbym zaznaczyć. Więc jeżeli tamta kuchnia przyjdzie tam dwa tysiące drożej, my mamy tutaj tysiąc mniej za blaty, maksymalnie mój klient zapłaci tysiąc funtów więcej. Ale jeszcze nie wiemy dokładnie, czy to będzie tysiąc, czy osiemset, czy siedemset. Dostanę za chwilę wyceny yy, mailowe przez tą moją znajomą yy, z tej firmy z Magnet i będziemy wiedzieć wszystko. I wtedy niech klient podejmie decyzję, bo wszystko w jego rękach teraz. Zrobiliśmy co w naszej mocy, aby tej dziadowskiej kuchni nie montować i nie akceptować tak niskiego standardu. Także lecimy z tym.
Dobra, mogę jechać do sklepu, słuchajcie. Teściów pożegnałem, gołąbki zjadłem. I takie to życie. Czas minął. Trzeba wracać do domu. A ja wracam do roboty. Jest godzina pierwsza. Lecę do Selco. Dobra, słuchajcie, jestem w Selco. Idę po dwa koszyki i spróbuję to wszystko tam załadować. Może z blatami, a może nie. Zobaczymy. Słuchajcie, wszystko prawie mam. Jeszcze tylko muszę się zapytać, gdzie są szafki górne, bo potrzebuję z dwie. I ogólnie bym miał tu wszystko, oprócz blatów. Blaty nie wiem, czy stąd wezmę, czy skądś indziej. Bo blaty mogę podjechać nawet do Howdensa po to. Eee, nie widzę palety u góry, więc nie wiem, czy oni to mają, czy nie mają. To jest zielona etykieta. Tam jest zielona jakaś. Może tam na tej palecie coś mają. Idę się zapytać. Dobra, słuchajcie, szafki mam. Dwie mi ściągnie z góry, bo okazuje się, że są tam. Worktopów stąd nie zabieram. Pierwsze co, zabieram szafki. Niech mi to chłopacy jutro złożą. To na koniec dnia postaramy się to jakoś tam to sfitować. Także nie wiem, czy zdążę do nich, powiem wam szczerze, bo jest godzina sto dwadzieścia cztery. Tak ten czas zleciał. Jedziemy. Mamy dwa wózki. A kamera się buja. Nie. Dojedziemy czy nie dojedziemy? Podziwiajcie ten piękny sklep dla budowlańców. Kilkadziesiąt ludzi za kasą, ale nigdy nikogo nie ma, żeby was obsłużyć. <laughs> Masakra. Miałem pieniądze i nie ma pieniędzy. <laughs> Te dwa wózki muszę zapakować teraz przez boczne drzwi, wyobraźcie sobie, bo mam tylne zablokowane. Więc muszę sobie zrobić jakoś szybko dostęp i, i wracamy. Jutro to już wyładujemy pewnie. Let's go. Dobra, słuchajcie, czwarta dziesięć. Ja już tam śpieszyć nie będę, ale zadzwonię do chłopaków, bo, bo i tak muszę do klienta zajechać. Słuchajcie, odjeżdżam od mojego klienta. Jest bardzo zadowolony, powiem wam szczerze, z tego, że tak wziąłem to w swoje ręce, że mu pomagam w ogóle, że nie zostawiłem go samego. On y, jest mi bardzo wdzięczny. Mówi, że jest mi bardzo wdzięczny i, i szanuje, powiem wam.
Jego, jego słowa. Ważne, żeby to ugryźć i, i skończyć ładnie, z efektem, wiecie, bo trzymając tych dziadów, to my, no po prostu nie będzie miał tego, tego wow, ten cały projekt, nie? A tu dostaliśmy już wycenę z magneta. Cena jest, powiem wam, pierwsza cena jest bardzo korzystna dla niego. Powiedział, że nawet jest skłonny się na nią zgodzić, choć nie będzie do końca ten styl, który on tam w pierwszej kolejności chciał, czyli z tymi metalowymi, profil, aluminiowymi, metalowymi profilami. Czyli będą te takie bezklamkowe drzwi, te wiecie, te w tym, te takie wy, wyrzeźbione. Ale gdyby znalazł dodatkowe pieniądze, to magnet mu dostarczy też taką kuchnię z tymi profilami, <clears throat> którą tu miał. Więc to wszystko zależy od niego tak naprawdę. Zobaczymy, którą drogą on pójdzie. Jutro do jutra sobie zdecydują, bo jeżeli do jutra on podejmie decyzję i zakupi tą kuchnię z magneta, <clears throat> to ona dojedzie w czwartek tutaj już do nas, słuchajcie. I wtedy będziemy mogli ją piątek, sobota skręcić do kupy, umówić od razu mojego kolegę na template. No zrobię wszystko wtedy, żeby ta kuchnia stała w tej dużej części i była gotowa na template dla mojego kolegi na przykład na sobotę. A w sobotę na przykład skończyłbym resztę szafek, bo one też mają przyjechać gotowe, zbudowane, gotowe do montażu. Super. Także słuchajcie, jest jakiś pro-, progres. Nie akceptujemy tandety, nie chcemy jej akceptować, nie chcemy zaniżać jakości i chyba to jest hasło na ten rok. Po prostu nie, kategorycznie nie dziadostwu, nie? Nie kategorycznie jakiemuś takiemu em, negatywnemu podejściu do klienta, którego się olewa, skubie, e, nie dostarcza jakości, nie dostarcza pracy, którą się obiecuje. No, także robimy wszystko, zmieniamy ten kraj, słuchajcie. <laughs> Zobaczymy. Mam nadzieję, że to pójdzie tą drogą. Alternatywą dalej jest to, że oni po prostu zostawią to, co zostawią za bezcen temu klientowi, wtedy on będzie, będzie po tej stronie wygranej, bo przynajmniej zaoszczędzi pieniądze, nie wyda ich na, na nowe szafki. Jest alternatywa, ale co oni zrobią? Powiedzieli, że do, do dwudziestu czterech godzin się do niego zgłoszą. Nie wiem, bo oni też trzymają mu jakąś część pieniędzy, słuchajcie. Więc wszystko zależy od tego, co oni zdecydują i jak, w jaki sposób będą negocjować tutaj z moim klientem. Mamy, mamy wycenę jedną, drugą. No i już teraz ręka Boga, słuchajcie. Wszystko w rękach Boga. Ja wracam do domu. Miłego wieczoru wam życzę, miłego dnia, bo oczywiście to z rana oglądacie. Miłego czwartku wam życzę. <laughs> Zobaczymy się jutro. Trzymajcie się. Cześć, dzięki.
Muszę wam tylko powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Widzieliście, latałem. Bardzo ładnie to wygląda. A zobaczcie, jak to wyprowadza psa. <laughs> Albert, Albert po prostu od momentu, jak tylko dron się podniósł do góry, on po prostu za nim cały czas biegał, szczekał. Zacząłem go wręcz oprowadzać po polu. Do końca pola, z powrotem do mnie. Do końca <laughs> pola, z powrotem do mnie. On już po prostu siły nie ma, ale dopóki dron latał, to on biegał. <laughs> Dobra metoda, słuchajcie, na wyprowadzanie psa. Siadasz sobie na ławeczce, odpalasz drona i pies biega. <laughs> On normalnie już nie ma siły. Zobaczcie, jak on się opluł cały. Albert, Albert, Albert. Pokaż się, pokaż się. Halo? On już się kładzie, on już nie ma siły. Zobaczcie, jaki on jest cały biały. Stop, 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 stop. Jak ty wyglądasz, świntuchu? <laughs> Let's go.